Czas na objawy tocznia w pigułce. Na samym początku muszę podkreślić, że występowanie któregokolwiek z wymienionych przeze mnie objawów nie oznacza od razu rozpoznania tocznia rumieniowatego układowego. Jak już wspominałam, objawy tocznia są niespecyficzne, czyli można przypisać je równie dobrze do innych chorób. Jeśli więc któreś z tych objawów dotyczą Ciebie lub kogoś z Twoich bliskich, nie załamuj się i nie wpadaj w panikę. Podejdź do sprawy na spokojnie i porozmawiaj z lekarzem. Prowadzenie diagnozy samemu, nawet przy użyciu tak mądrych filmików jak ten, do niczego nie prowadzi. Nie polecam również czytania informacji w internecie. Osobiście też nie bardzo rozumiem, dlaczego ludzie wpadają w panikę na hasło toczeń lub nazwę jakiejkolwiek innej choroby, kiedy jest to jedynie jakieś przypuszczenie, a nie sama zdiagnozowana już choroba. W drugą stronę oczywiście działa to tak samo. Co robi przeciętny Polak, gdy na jego ciele pojawi się coś niepokojącego? Szuka informacji na ten temat w internecie. Większość objawów według doktora Google'a to rak, ale jak już trafi się na informację, że to jeden z objawów tocznia, to rozpoczyna się panika. Bo o ile każdy mniej więcej kojarzy, o co z tym rakiem chodzi i że trzeba się go bać, bo to poważna choroba, to przy hasło toczeń trochę nie wiadomo, jak się zachować. A informacje naprawdę można znaleźć przerażające. Ale wracając do objawów, myślę, że na samym początku trzeba wspomnieć o przewlekłym stanie zapalnym, który może występować w każdym narządzie. Stąd duża różnorodność. Objawy zajęcia poszczególnych narządów i układów mogą dotyczyć stawów, najczęściej stawy nadgarstków, palcy, rąk, stawy kolanowe i stóp. Występuje ból stawów, czasami obrzęk. Jednak najczęściej nie dochodzi do deformacji. Ból stawów zazwyczaj zmienia swoje źródło, wędrując pomiędzy stawami. W momencie, gdy utrzymuje się on przez dłuższy czas w jednym miejscu, to zdecydowanie jest to objaw alarmujący, który, podkreślam, może mieć różne przyczyny. Jeżeli chodzi o ból mięśni, to znowu może to być ból wędrujący, ale zdarza się też, że nie jest on bezpośrednim skutkiem tocznia, a na przykład skutkiem przyjmowania leków. Mogą też występować zaniki mięśni, które powodują osłabienie mięśni i zdecydowanie słabszą sprawność fizyczną. Niestety, zmniejszenie sprawności fizycznej najczęściej wynika po prostu z ograniczenia ilości wykonywanych aktywności fizycznych, np. ćwiczeń. W moim przypadku wygrywa chyba lenistwo. I trochę strach, że jak przesadzę z treningiem, a umiem chyba tylko na maksa lub wcale, to się następnego dnia nie ruszę. Zajęcie skóry i błon śluzowych. Charakterystyczny rumień na twarzy, o którym mówią, że jest w kształcie motyla, który pojawia się u większości osób po ekspozycji na światło oraz w czasie zwiększonej aktywności choroby. W aktywnym okresie choroby często pojawiają się lub Mogą pojawić się nadżerki błony śluzowej jamy ustnej i nosa. Są one podobno zazwyczaj bolesne. Oczywiście nie musi to być jeden z objawów tocznia, ale zdecydowanie warto na wszelki wypadek pokazać je lekarzowi. Mogą też pojawić się zmiany w kształcie obrączek z przejaśnieniem w środku lub łuszczące się grudki, rumień w okolicy paznokci czy dłoni, siność siateczkowa czy objaw Raynaud. Tych objawów skórnych jest zapewne jeszcze trochę, dlatego osoby ze zdiagnozowanym toczniem powinny być wyczulone na wszelkie zmiany, które pojawiają się na ich ciele. Przechodząc dalej, zapalenie nerek może prowadzić do niewydolności tego narządu. Istotne jest to, że na początku choroby raczej nie występują objawy zajęcia nerek. Warto jednak monitorować ich stan. Chodzi tu o badania laboratoryjne takie jak badanie moczu i poziomu kreatyniny we krwi. Jeśli chodzi o serce, to charakterystyczne dla tocznia jest zapalenie wsierdzia i sobie zapisałam limbana sacka, limbana sacka, które cechuje charakterystyczność zgrubień na zastawkach serca. Toczeń jest przyczyną zwiększonego ryzyka choroby niedokrwiennej serca i zawału, podobno również u osób młodych. Jeśli chodzi o naczynia krwionośne, to można obawiać się miażdżycy czy zapalenia naczyń. Toczniowe zapalenie płuc występuje raczej rzadko, ale mogą wystąpić też włóknienia płuc, nadciśnienie płucne i zespół obkurczonych płuc. W przebiegu tocznia można spodziewać się występowania rozmaitych objawów neurologicznych i psychologicznych. Może to być na przykład lekkie upośledzenie funkcji poznawczych, zaburzenia nastroju czy też zaburzenia lękowe, ale oczywiście mogą występować też różne inne objawy, na przykład drgawki czy niedowłady. Skupmy się teraz na układzie pokarmowym. Może występować zgaga lub niezrozumiałe bóle brzucha. Dotarłam też do takiej informacji, z której wynika, że może wystąpić zawał jelit. Zainteresowało mnie to bardzo, bo nigdy wcześniej nie słyszałam o czymś takim jak zawał jelit. Muszę jeszcze o tym doczytać. Skupmy się teraz na oczach. Może występować uczucie suchości lub uczucie występowania ciała obcego pod powiekami. I zapewne, zdecydowanie występuje jeszcze wiele, wiele, wiele innych objawów, które są po prostu mniej popularne, bo każdy przypadek zachorowania na tocznia jest inny i każdy może zbierać swój prywatny pakiet objawów. Do tego wszystkiego na koniec dorzuciłabym jeszcze ciągłe zmęczenie, uczucie rozbicia i braku siły, brak apetytu, zaburzenia wagi, czasem stany podgorączkowe, czy po prostu trudności z koncentracją. Sporo tego. I jak uzbiera się kilka niefajnych rzeczy z wymienionej przeze mnie listy, to zaczyna się robić niezbyt łatwo. Ale na szczęście nie ma takiej niedogodności, do której nie mógłby przyzwyczaić się człowiek. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję i do zobaczenia.